Jestem osobą niewidomą, która mieszka sama. Zaczynam myśleć, że nie jestem jedyną osobą mieszkającą w moim domu. Zostałem niewidomy, gdy miałem 11 lat. Przesuwając się 30 lat do przodu, wyrosłem i przystosowałem się. Po kilku latach wreszcie czuję, że jestem w stanie być szczęśliwy z mojego życia. Mam pracę, pracuję w szkole dla niewidomych, mam kilku przyjaciół i mieszkam sam w domu, który wreszcie udało mi się kupić po latach oszczędzania. Wszystko układało mi się dobrze, naprawdę dobrze. Po tych wszystkich latach w ciemności wreszcie czuję, że moje życie wraca do normy, wreszcie czuję pokój z moim życiem i okolicznościami, w jakich się znalazłem. Wreszcie czuję, że znowu mam kontrolę nad swoim życiem. Jestem całkowicie zdolnym dorosłym. Albo tak mi się wydawało do tego tygodnia. Wszystko zaczęło się w poniedziałek. Miałem kiepski dzień w szkole. Prawdziwe gówno. Dzieci były cholerne, mój szef był cholerą, pogoda zła. Po prostu kompletnie zły dzień. Wszyscy mamy takie dni. Jak tylko wróciłem do domu, zamierzałem położyć się spać, żeby odciąć się od tego dnia. I tak zaczęło się. Wszedłem, wypiłem szklankę wody i wskoczyłem do łóżka, ale coś było nie tak, coś było nie w porządku. Leżałem tam przez kilka minut, kiedy dotarło do mnie. Moje łóżko było ciepłe, kiedy się położyłem, tylko po jednej stronie, jakby ktoś właśnie wstał z łóżka chwilę przed moim wejściem do pokoju. Zrobiło mi się w ustach suche i leżałem w ciszy jeszcze przez kilka minut, słuchając. Zdecydowałem, że to tylko moje wyobrażenie, wypiłem kolejną szklankę wody i poszedłem spać. Następnego dnia, po pracy, wróciłem do domu i rzuciłem się na kanapę, żeby oglądać telewizję. Tak, my, niewidomi, czasami to robimy. Niektóre programy naprawdę wymagają wzroku, ale dzięki nowoczesnym funkcjom dostępności sceny są dla nas opisywane. To całkiem fajne, to tak, jakby robot czytał dla ciebie scenariusz, trochę dziwne, ale lepsze niż siedzenie w ciszy. Więc siedzę tam, właściwie nie słuchając telewizji, bardziej oderwany od rzeczywistości, kiedy zauważam ciepło. Nic zbyt intensywnego, tylko łagodne stałe ciepło dochodziło z mojej prawej strony. Zajęło mi chwilę, żeby zdać sobie sprawę, że to ciepło pochodzi z lampy na stoliku obok mnie. Nigdy nie włączam świateł w domu, po co? Mam lampy i żarówki w gniazdkach, ale nigdy ich nie używam. Przyjaciele używają ich, gdy wpadną, ale to wszystko. Nie miałem nikogo u siebie od ponad miesiąca i z pewnością zauważyłbym ciepło tej lampy wcześniej, gdyby była włączona tak długo, siedzę obok niej prawie codziennie. Wyłączyłem lampę i postawiłem ją za sobą. Nie miałem na to wyjaśnienia, ale po co się martwić, prawda? Pełna szczerość, poza tym, że jestem niewidomy, jestem też idiotą. Posłuchałem kolejnego odcinka Encis, podgrzałem coś do jedzenia w kuchni i postanowiłem pójść spać. Zostałem w kuchni, zrobiłem 4 kroki korytarzem jak zwykle, odwróciłem się, żeby przejść przez drzwi do mojej sypialni i bum. Prawie sobie złamałem nos o drzwi sypialni. Wtedy zacząłem się trochę denerwować. Nigdy nie zamykam drzwi. Jestem niewidomy i mieszkam sam, nie potrzebuję kłopotów z szukaniem klamki za każdym razem, gdy wchodzę do lub wychodzę z pokoju. Ktoś był w moim domu.
Nie będę cię oszukiwał, przestraszyłem się okropnie. Nie byłem tak przerażony od czasu, kiedy obudziłem się w tamtym szpitalu w Chattanooga, wiedząc, że całe moje życie właśnie uległo zmianie. Wyciągnąłem telefon komórkowy z kieszeni, żeby zadzwonić pod numer alarmowy 911, ale trzęsły mi się ręce z adrenaliny i upuściłem go. Słyszałem, jak telefon odbił się od dywanu i uderzył w listwy przypodłogowe, więc upadłem na ręce i kolana i zacząłem szukać go. Po 5 sekundach wciąż nie znalazłem telefonu, czy odbił się dalej? Przysięgam, że słyszałem, jak uderzył o listwy przypodłogowe tuż przy moich stopach. Powoli poszerzyłem swoje poszukiwania, czołgając się w dół korytarza, ramiona wyprostowane przede mną, próbując przeszukać jak najwięcej dywanu. Nic. Zaczęły mi się ciepleć łzy w oczach, śmieszne, wiem, ale jak już mówiłem, miałem fatalny tydzień i naprawdę się bałem. Usiadłem przez chwilę, uspokoiłem się, wyrównałem oddech i zacząłem szukać ponownie. Zostało mi tylko kilka stóp kwadratowych do przeszukania, tylko miejsce przed drzwiami do pralni i drzwiami do pokoju gościnnego, to nie była długa korytarz. Pełznąłem po korytarzu, tarasując rękoma dywan, kiedy koniuszek jednego z moich palców przypadkowo zderzył się z czymś stałym pośrodku dywanu. Wreszcie! Pełznąłem jeszcze kilka cali i pozwoliłem mojej ręce upaść w miejscu, gdzie wcześniej poczułem coś stałego. Nic tam nie było. Zdezorientowany, pełznąłem kilka cali dalej i próbowałem ponownie, nic. Pełznąłem jeszcze kilka cali i ponownie wyciągnąłem ręce. Moja prawa ręka natrafiła na coś. Za duże, by być telefonem. Delikatnie przetarłem dłonią jego powierzchnię. Było zimne, suche, prawie jak ciało. Zdałem sobie sprawę, co to jest, kiedy to coś wypięło się spod mojej dłoni. Chwyciłem czyjąś stopę. Krzyknąłem, odepchnąłem się do tyłu, z trudem próbując stanąć na nogi, nogi zamieniły mi się w galaretę. Zawaliłem się na ziemię i słuchałem, nogi przytulone do klatki piersiowej, gotowe do kopnięcia w każdy hałas w zasięgu ręki. Nie jestem pewien, jak długo leżałem na ziemi, ale to trwało wieki. Po pewnym czasie powoli podniosłem się z powrotem na nogi. Stanąłem nieruchomo i słuchałem otaczającego mnie powietrza. Nie słyszałem nic poza wiatrem wiejącym przez drzewa w ogrodzie i brzękiem klimatyzacji, ale czułem, że ktoś na mnie patrzy. Wiedziałem, że mniej niż 15 stóp ode mnie ktoś stoi w drzwiach mojego pokoju gościnnego, boso i trzyma mój telefon. Wyobrażałem sobie dzikie włosy, podarte ubrania i brudne ręce trzymające rękojeść noża rzeźniczego. Powoli odsunąłem się, przesuwając dłonią wzdłuż ściany, szukając drzwi do mojej sypialni, aby wiedzieć, gdzie jestem w domu i zaplanować ucieczkę. Powietrze smakowało elektrycznością, a ciche domowe napięcie było gotowe eksplodować. W każdej chwili kroki w kierunku mnie z korytarza, a ja poczułbym, jak nóż wbija się głęboko w moję klatkę piersiową, szyję lub cholernie bezużyteczne oczy. Zacząłem znowu ciężko oddychać. To moje oddychanie? Moje myśli pędziły przez możliwe scenariusze, a uszy napinały się, aby usłyszeć cokolwiek w ciszy. Wreszcie moja ręka zetknęła się z futryną mojej sypialni. Chwyciłem za klamkę, żeby się ustabilizować i w ciągu następnej ćwiartki sekundy sformułowałem w głowie plan. Obrócić się o 180 stopni. Zrobić 4 kroki. Obrócić się w lewo. Zrobić 5 kroków. Drzwi powinny być tam. Odblokować drzwi, opuścić dom. Stanąć na środku ulicy i krzyczeć, aż jakiś sąsiad lub przechodzień zatrzyma się, żeby mi pomóc. Solidny plan. Tak jak miałem się właśnie odwrócić, żeby wdrożyć w życie swój plan, poczułem, jak klamka mojego pokoju obraca się pod moją ręką i sama odchodzi ode mnie, otwierając drzwi.
Poczułem na twarzy gorący, cuchnący oddech i uciekłem. Obrócić się o 180 stopni. Zrobić cztery kroki. Obrócić się w lewo. Zrobić pięć kroków. Bum. Uderzyłem w wyspę kuchenną. Panika ogarnęła mnie. Moje kroki były dłuższe, kiedy biegłem. Szkoda, że nigdy wcześniej nie szalałem wokół mojego domu, żeby wiedzieć, jak to będzie wyglądać. Sięgnąłem na wyspę kuchenną, chwyciłem blok noży i wyciągnąłem pierwszy napotkany nóż. Opierając się plecami o blat kuchenny, dziko machałem nożem przed sobą. Czołgałem się wokół wyspy kuchennej, czując drogę do drzwi, kiedy poczułem, jak palec dotyka mnie w czoło, a tłumione śmiechy towarzyszą mi, kiedy wyczyniam dzikie ruchy w powietrzu, zbliżając się coraz bardziej do drzwi. Znalazłem gałkę od drzwi i pociągnąłem za nią. Była zamknięta. Kurczę, zapomniałem o tym. To nie było problemem, ale opóźniło moje wyjście o kolejne 2 sekundy. Wystarczająco długo, żeby usłyszeć, jak nóż wysunął się z bloku na kuchennym blacie. Wybiegłem na ulicę i zacząłem krzyczeć. Nie pamiętam, czy wołałem o pomoc, czy po prostu krzyczałem, ale nie minęła nawet minuta, a kobieta odezwała się do mnie. Kochanie, wszystko w porządku, odłóż ten nóż. Wszystko będzie dobrze, mogę ci pomóc. Kobieta brzmiała, jakby właśnie wypaliła z trzy paczki Marlboro albo miała gardło wypełnione żwirem. To dobrze, eś ha ha ha, szeptała. Opuściłem nóż i posłuchałem kobiety, gdy się zbliżała. Jestem niewidomy od prawie 30 lat. Wiem, jakie dźwięki się słyszy. Rozpoznam, jakiego rodzaju samochody jeżdżą po drodze po dźwięku ich opon. Potrafię wyłapać i wyodrębnić konkretne dźwięki w głośnym pomieszczeniu. Rozróżniam, jakie dźwięki wydają ludzie, chodząc w butach, sandałach, butach z wysokimi obcasami czy bosych stóp. Ta kobieta, idąca w moim kierunku, miała gołe stopy. Zacząłem krzyczeć ponownie, machając dzikim nożem w różnych kierunkach i usłyszałem, jak kobieta zbiega się z powrotem w kierunku mojego domu. W końcu jeden z moich sąsiadów wezwał policję. Nie z powodu mojej sytuacji, ale dlatego, że jakiś kompletny psychol krzyczał i machał dziko nożem na ulicy przed jej domem. Nie obwiniam jej, ale w każdym razie to spowodowało przyjazd policji. Znaleźli dwie osoby w moim domu. Mieszkali w pokoju gościnnym. Prawdopodobnie bym ich tam znalazł, gdybym tam wchodził. Policja powiedziała, że prawdopodobnie mieszkali tam przez około 2 tygodnie. Para narkomanów szukała miejsca do skwatowania i myślała, że mogą po prostu mieszkać w domu niewidomego faceta i dopóki są cisi, nie będą mieli problemów. Pewnie myśleli, że będę myślał, że mój dom jest nawiedzony czy coś. Niesamowicie obrzydza mnie to, że ci ludzie byli tam tak długo, obserwując mnie z ciemnych kątów i leżąc w moim łóżku. Pewnie kilka razy przechodziłem obok nich, gotując sobie obiad, podczas gdy oni siedzieli na mojej kanapie i obserwowali mnie. Zanim nacisnę przycisk opublikuj na tym, mam jeszcze jedno zmartwienie. Piszę to wszystko za pomocą aplikacji do dyktowania. Wiesz, takie aplikacje, gdzie po prostu mówisz, a komputer to dla ciebie zapisuje. Są one niezbędne dla nas, niewidomych. W każdym razie, siedzę tu w moim pokoju i nagrywam to, a przysięgam na Boga, że w przerwach, kiedy przestaję myśleć, w tych chwilach, gdy mój dom powraca do tamtej śmiertelnej ciszy z kilka nocy temu, przysięgam, że słyszę czyjeś oddychanie w pokoju ze mną. Myślę, że policja mogła kogoś przeoczyć. Nadal nie sądzę, że jestem sam w tym domu. Nie jesteś.